Cześć, witam się z Wami w tym vlogu. Wróciłam właśnie do domu, załatwiłam trochę spraw od rana w mieście. Zostawiłam taki syf. Nie mogę po prostu, gdybyście wy zobaczyli to, co jest przede mną. Zresztą w sumie możecie zobaczyć. Tragedia, także zaraz tutaj będę musiała wszystko posprzątać. Ale wcześniej pokażę Wam książki, które kupiłam. Ja kocham pokazywać Wam nowe książki. I to zarówno te, które kupię w Empiku, jak i te, które wypożyczę w bibliotece. Zawsze Wam pokazuję. No i dzisiaj mam Wam 6 książek do pokazania. Już nie mogę się doczekać, jak je przeczytam. Obliczyłam ostatnio, że mam około 25 książek do czytania, takich, które czekają na półce, więc już wiem, co będę robiła jesienią. No dobra, ostatnio mówiłam Wam, że zachłysnęłam się po prostu zagranicznym YouTube'em, jeśli chodzi o książki i taki content. Bardzo dużo tytułów sobie zapisałam, no i część właśnie znalazłam w Empiku, a część tych książek jeszcze nawet nie miało swoich premier. Pierwsza to jest Wzór na miłość autorki Christina Lauren. Ona ogólnie sporo ma tego typu książek. Ja kocham teraz romanse, więc będzie chyba super. Kolejna książka, którą kupiłam z polecenia takiej youtuberki. Ona jest jedną z takich najbardziej znanych zagranicznych, która właśnie nagrywa taką tematykę książkową. Tutaj gdzieś wyświetla Wam się jej nazwa i to jest Birthday Girl. Ten opis jest dziwny. Takiej książki jeszcze nie czytałam. Mniej więcej chodzi o to, że jest dziewczyna, jest chłopak i ta dziewczyna zakochuje się w ojcu tego chłopaka i odwrotnie. Także dziwna historia, ale zobaczymy. To jest taka nowość w Empiku, Lights Up, i faktycznie też dużo słyszałam na zagranicznym YouTubie i TikToku też o tym. Książka, którą poleciła mi moja siostra, Pułapka na anioły. Ponoć historia właśnie, jak to ona mówiła, bardzo płakała po tej książce, ale nie chciałaby do niej wrócić, więc jestem ciekawa, a jestem bardzo wrażliwa w kwestii książek. Punk 57, to też ma bardzo dobre opinie i na YouTubie, na TikToku, też na Instagramie sporo razy mi się wyświetlała w ostatnim czasie, więc postanowiłam kupić. Tutaj z kolei mamy taką historię chłopaka, który spotyka na żywo dziewczynę, w której wcześniej był zakochany jakby tylko przez internet. W końcu dowiaduje się, kim ona jest i okazuje się, że nie jest taka, jak myślał. No i tutaj dalej jest ta cała historia. I thriller psychologiczny, Rodzina z naprzeciwka, też nowość. I naszło mnie ostatnio znów na przeczytanie jakiegoś thrillera, więc mega się cieszę. I nie mogę się doczekać. Więc jak widzicie, jest tego trochę. Ostatnio bardzo często czytam. Moje ulubione książki aktualnie to są te Colleen Hoover, o tym cały czas mówię swoją drogą, tutaj mam na półce. <laughs> Dalej Losing Hope, już ją myślę skończę dzisiaj, może jutro, ale jakoś opornie mi idzie, po prostu nie mam czasu, muszę nagrywać dużo filmów na zapas i tak dalej, ale zbliżamy się pomału do końca, więc ja szczerze nie mogę się doczekać takiego luźniejszego czasu, kiedy będę mogła właśnie poczytać, już nie mówiąc o jesieni, kiedy będę mogła sobie zrobić ciepłą herbatę albo kakao, zapalić świeczkę, wyjąć kocyk i czytać, czytać, czytać. Możecie mi napisać, co Wy fajnego ostatnio przeczytaliście. Kto się tak cieszy? Kto tak ogonkiem macha? Co to za ogonek malutki? Co to za ogonek? Moi drodzy, niedawno się dowiedziałam, że zostałam po raz kolejny ciocią. Ojejku, tak się strasznie cieszę. Dzisiaj urodził się mój bratanek. Jestem mega, mega szczęśliwa i wdzięczna, że wszystko poszło dobrze, że jest zdrowy, że moja bratowa jest zdrowa, także super.
Niestety sytuacja wygląda tak, że oni nie mieszkają w Polsce, więc przez jakiś czas nie będę mogła go nawet zobaczyć. Już nie mogę się doczekać, ale chyba będę musiała poczekać do chyba listopada. Ale serio, jeżeli ktoś w waszej rodzinie rodził, to myślę, że mnie doskonale rozumiecie, jakie to są emocje. I naprawdę, naprawdę super. Wszystko w ogóle teraz tak mi jakoś z rąk leci i jestem jakaś taka rozemocjonowana. Bardzo, bardzo się cieszę. Także mój brat po raz kolejny został tatą, a ja zostałam po raz kolejny ciocią, już po raz czwarty. Właśnie przyszły buty na motocykl, które kupiłam Zydze i mam straszną nadzieję, że mu się spodobają. On już je widział na zdjęciu, ale mam po prostu nadzieję, że będą dobre, najwyżej odeślemy. Z obuwie fajne jest to, że można odsyłać za darmo. Oni od razu dołączają taką etykietkę do zwrotów, więc można sobie na spokojnie przymierzyć różne pary w domu i po prostu odesłać to, czego nie chcemy. Byłam właśnie odebrać jeszcze jedną książkę, o której zupełnie zapomniałam. Zamówiłam ją po prostu przez Orlen Paczkę. Pierwszy raz coś w ten sposób zamówiłam i ona czekała na mnie w sklepie. Właśnie dostałam SMS-a, że ostatni dzień tam jest. Także się wybrałam. Czekajcie. W ogóle to jest moje pierwsze zamówienie ze sklepu taniaksiążka.pl. Lepiej niż w filmach. To jest też książka, o której dużo, dużo słyszałam tutaj akurat na TikToku. Ona mi się wszędzie wyświetlała na tych zagranicznych profilach na TikToku, więc jestem mega ciekawa, ale mam nadzieję, że będzie fajna. Mam takie przeczucie, że to może być idealna książka na wakacje, więc myślę, że pojedzie ze mną.
Ale wiecie co, stwierdziłam, że takie bardziej albo nie mam, albo nie mam w ogóle apetytu. Dzisiaj jest tak pół na pół. Albo nie mam w ogóle apetytu. Dzisiaj jest tak.